Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj na moją... Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na recenzję moich nowości kosmetycznych z października i tym samym rozpoczynam nową serię filmików, w których będę dla Was recenzować moje ostatnie zdobycze kosmetyczne, które pokazywałam Wam w ostatnim haulu. Ponieważ nie zawsze coś mi tak oczaruje, żeby pokazać to w ulubieńcach, a może po prostu nie dotrwać dany kosmetyk do haulu, bo na przykład tak mi się nie spodoba, że go odsprzedam, albo po prostu na przykład jeżeli pokazuję podkład, to żebym go zużyła, to potrzeba naprawdę rok albo i więcej. Także mam nadzieję, że ten filmik się Wam przyda. W tym miesiącu też mam dużo kosmetyków do pokazania i to też nie są wszystkie kosmetyki, które przetestowałam w ostatnim właśnie miesiącu, które pokazywałam Wam w haulu z października. Ponieważ dużo tych kosmetyków wtedy było, wybrałam sobie kilka takich, które naprawdę mogą coś wnieść w Wasz świat, na przykład kosmetyczny. Także zacznę może od początku. Pierwszy kosmetyk, jaki dla Was przygotowałam, to jest taki podkład w kompakcie z MAC'a. To jest dokładnie Prep and Prime BB Beauty Balm Compact SPF 30. Ja mam go w kolorze medium. Jeżeli chodzi o ten kolor, to jest całkiem fajny, chociaż jest dosyć ciemny, ale nie jest też jakiś strasznie ciemny. Dobrze się dopasowuje do mojej karnacji, ładnie się stapia z moją cerą. Ja go na początku używałam z tą gąbeczką, która tutaj była dostarczona z nim, ale ta gąbka strasznie dużo wpija tego produktu, nawet jak go troszeczkę zwilżę. I zaczęłam go nakładać pędzelkiem z Real Techniques, to jest chyba Stippling Brush ze złotej kolekcji, mój ulubiony właśnie pędzelek do podkładu. I on daje dosyć fajne wykończenie, ale na samym początku, jak go nałożę na twarz, to jest ta twarz taka rozświetlona, ale delikatnie matowa. Ale niestety po chwili staje się bardzo, bardzo błyszcząca i długo się nie utrzymuje ten podkład na mojej twarzy. To jest naprawdę, jeżeli mam zamiar, nie wiem, wyjść do sklepu na chwileczkę, to mogę go użyć, ale tak na cały dzień to w życiu bym go nie użyła, bo bym po prostu po paru godzinach nic nie miała na twarzy. Ale no to jest takie, no nie wiadomo co w sumie. Mam go, więc używam, ale nie polecam. To mogę od razu powiedzieć. Drugą rzeczą z MAC'a, którą miałam, którą Wam wtedy pokazywałam, a już tego po prostu kosmetyku nie mam, bo go odsprzedałam. Jest to róż, Boże, w kolorze Baby Don't Go, dokładnie. Ja go kupiłam ze względu na to, że chciałam coś fajnego właśnie, jakiś róż fajny do konturowania twarzy. Miałam kupić Harmony, niestety kupiłam ten, zawiodłam się totalnie. Tamten róż miał naprawdę bardzo fajną pigmentację, jak wszystkie róże z MAC'a. Miał fajną konsystencję, nie był taki do końca matowy, był taki satynowy, bardzo fajny, ale niestety kolor był totalnie nietrafiony. Nie wiem, dlaczego ta dziewczyna mi powiedziała, że ten właśnie kolor jest idealny do konturowania dla na przykład jasnej karnacji. Totalnie się mi nie sprawdził. On wpadał w taki różowo-czerwonkawy kolor, ale zimny. Bardzo, bardzo brzydko wygląda na twarzy, dawał taki efekt trupi. No, nie był to dobry kosmetyk. Następnym razem, jak będę chciała, to posłucham się po prostu Was i kupię sobie ten Harmony.
Także z tamtego kosmetyku w ogóle nie byłam zadowolona. Powtórzę, to jest MAC róż w kolorze Baby Don't Go. Kolejną rzeczą, sorry, że się tak włosy odgarniam, ale mi tutaj grzywka denerwuje. Kolejnym kosmetykiem to jest również MAC i jest to z serii Pro Longwear Paint Pot w kolorze Let's Skate, który ma bardzo ładny kolor, taki różowawy z takimi drobinkami i właśnie przez to, że on ma pełno tych drobinek właśnie złotych, one się strasznie osypują na całej twarzy. Zostają po prostu na policzkach, na czole, na nosie. One po prostu są wszędzie, nie wiem jakim cudem, ponieważ on jest kremowy. I jak on zasycha, to właśnie tworzy taką jakby skorupę na tej mojej powiece. Kompletnie nietrafiony kosmetyk. Wydaje mi się, coś mi się przypomina, że ja chyba go kiedyś miałam, ale nie jestem pewna, bo ja miałam bardzo dużo tych kosmetyków z MACa, to była limitowanka. Wydaje mi się, że go miałam i też go nie używałam, więc nie wiem, po co ja go kupiłam, ale to mówię Wam, przypomniałam się dopiero później. Także ten kolor jest ładny w opakowaniu, u mnie się kompletnie nie sprawdził, tak jak mówię, robi mi taką skorupę i te drobinki po prostu mam na całej twarzy, więc tego też nie polecam. Jeżeli chodzi o następną rzecz z MACa, jest to ten Pro Longwear Lip Glass w kolorze Persistent Peach. Bardzo fajny kosmetyk, bardzo długo się utrzymuje, jest bardzo, bardzo gęsty, więc jeżeli nie lubicie gęstych błyszczyków, to nie polecam, ale za to właśnie, że on jest gęsty, on się bardzo długo utrzymuje na moich ustach. Ma przede wszystkim piękny zapach, piękny kolor, no jest bardzo długotrwały, więc to naprawdę śmiało mogę polecić i jest dużo koloru właśnie do wyboru, jeżeli chodzi o ten błyszczyk, później podniosę. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, to jest puder rozświetlający. Nie wiem, czy ja go pokazywałam w poprzednim haulu, czy w jeszcze poprzednim. To jest niby puder rozświetlający. On w ogóle miał pełno takiej pięknej perły, takich drobineczek tutaj na samym wierzchu. Później jak zdrapałam po prostu tą pierwszą warstwę, zdjęłam, to ukazał się moim oczom taki zwykły puder, który na początku myślałam, że będzie totalnym niewypałem, ale okazał się naprawdę bardzo fajny, szczególnie dla osób, które mają taką cerę jak ja, czyli suchą, może taką mieszaną w kierunku suchej. Świetnie się sprawdza, jednocześnie matuje i jednocześnie rozświetla cerę. Naprawdę całkiem fajny i ja Wam mówię, to jest bardzo, bardzo w ogóle kosmetyk, który bardzo podobne wykończenie daje jak te kuleczki meteoryty z Guerlain. I widzicie, ja mam tak bardzo często, że jak z czegoś jestem na początku niezadowolona, to potem się po prostu w tym zakochuję, tak jak już Wam mówiłam w poprzednim filmiku. Także w tym się zakochałam, naprawdę często używam i bardzo lubię. Kolejną rzeczą jest to podkład z Eveline Ideal Stay Long Lasting Effect 12 godzin, fluid, trwale kryjący i bez efektu maski. Całkiem fajny produkt, naprawdę. Jeżeli chodzi o tą jego cenę, on kosztuje około 12 zł pewnie i prawdopodobnie jest w Hebe. Ja go dostałam w prezencie, także nie kupowałam go, ale naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Jest Dosyć długotrwały, nie jest jakiś strasznie, na cały dzień na pewno nie starczy, trzeba go poprawiać, chociaż ja i tak mojego makijażu nie poprawiam w ciągu dnia, jak mi coś zajdzie, to trudno. Ostatecznie czasami coś tam przypudruję, ale to wszystko. Ale naprawdę przez wiele godzin jest na mojej twarzy, ma bardzo fajne krycie, fajne wykończenie, jest taki matowy, ale taki jakby satynowy, naprawdę bardzo fajny produkt. Postaram się też zrobić jego test na żywo, bo jest naprawdę godny uwagi, za tą cenę przede wszystkim. Kolejną rzeczą są tusze. Niestety otworzyłam trzy tusze. To jest tusz z Hean, jest to Gigant Shock Professional XXL Volume. Ja tego tuszu robiłam recenzję, znaczy taki test na żywo, który jeszcze nie jest na kanale moim, ale jak się pojawi, to tutaj będziecie miały gdzieś link do tego filmiku, także zapraszam Was. Niedługo się pojawi test na żywo jego, na razie nic nie będę mówiła na jego temat. Drugim tuszem to jest tusz z Graszki, którego właśnie zaraz potem otworzyłam. Niestety to jest totalny niewypał. On ma takie opakowanie zielone. Nawet nie mam pojęcia, gdzie te tusze są do dostania. Bardzo dobrze, bo że ich w ogóle pewnie nie ma w sklepach, w drogeriach, bo on na moich rzęsach praktycznie nic nie robi. On może troszeczkę wydłuża, on ma taką dziwną, małą szczoteczkę. Przynajmniej na razie totalnie się nie sprawdza, użyłam go kilka razy. Jeszcze mam jedno zastrzeżenie do niego, jak go używam, to mnie strasznie oczy szczypią później wieczorem, więc prawdopodobnie mam jakąś alergię na jakiś składnik w nim, więc jego nie polecam kompletnie, no nic praktycznie moich rzęsach nie robi. I trzeci tusz do rzęs to jest tusz z Maybelline Big Eyes Volume Express. Ja mam go dzisiaj nawet na sobie, na swoich rzęskach. Całkiem fajny tusz, myślę, że za przyzwoitą cenę, bo to jest Maybelline, nie jest jakaś droga firma. Ma bardzo fajne dwie szczotki, jedną ma taką zwykłą, troszeczkę taką pokręconą, a drugą ma taką maciupeńką do dolnych rzęs. Szczególnie fajnie się sprawdza ta mała końcówka, jak na przykład nakładam jakiś tusz, nawet niekoniecznie ten, porobi mi jakieś tam grudki, poskleja mi rzęsy, to ona bardzo fajnie mi rozczesuje te moje rzęsy. Także z tego tuszu jestem dosyć zadowolona. Kolejną rzeczą jest tak jakby masełko, jakaś taka pomadka z Lumene Raspberry Miracle Lip Sorbet i on jest w kolorze 16 Wild Raspberries. To jest takie, jak mówię, takie masełko, taki jakby sztyft wykręcany. Kolor jest, nie wiem, to takie w sumie nie wiadomo, co to jest, a jeżeli to jest Lumene, to mi się wydaje, że to jest drogi produkt, który też dostałam, nie kupiłam go. On praktycznie nic nie robi, trochę tam zabarwia, nie na jakoś strasznie długo. Pamiętajcie, że jak robicie na przykład swatche na ręku, to na ręku dużo mocniej wychodzi ten kolor niż na ustach, bo usta są ciemniejsze, więc to tak nie wygląda na ustach, jak tutaj widzicie, nie ma takiego efektu. Nie wiadomo, co to jest, mnie się to nie podoba, nie wiem, z Bourjois podobno też są takie właśnie, takie kosmetyki do ust. Może się kiedyś skuszę, chociaż wątpię, bo ten mi się po prostu nie spodobał, więc boję się, że tamten będzie taki sam. No, nie polecam.
Następny produkt, który bardzo, bardzo mi zadowolił, jest to Maybelline Master Precise Liquid Eyeliner w kolorze czarnym. Jest to taki liner w pisaczku, bardzo cienko ma tą końcóweczkę, znaczy ta końcówka ma taką fajną właśnie, tutaj na samym czubku jest cienka i ona się tak rozszerza tutaj ku dołowi. Bardzo fajnie rysuje kreseczki, bardzo długo utrzymuje się na powiece właśnie ta kreska, nie kruszy się, to jest najważniejsze, ale troszeczkę mi się tutaj ściera w kącikach. Trudno. Jestem w stanie to przeżyć, bo jest naprawdę bardzo, bardzo łatwa aplikacja, jest bardzo czarny kolor, nie wysycha w ogóle ten liner tutaj w tym pisaku. Jestem zadowolona z niego naprawdę. I mam jeszcze ostatnie trzy rzeczy, które tutaj widzę. Są to te korektory z L'Oreal z serii Lumi Magic, z tej samej serii co jest ten puder. Sorry. Najpierw kupiłam sobie chyba jedynkę Light. Ona wpada w taki żółty odcień, a drugi kolor mam dwójkę, która nie jest ciemniejsza od tego, tylko wpada w różowy odcień. Z tych dwóch kolorów bardziej mi się sprawdziła dwójka, która jest taka właśnie bardziej różowa. Świetnie rozświetla moją okolicę pod oczami. Jedyneczka też jest fajna, one są w ogóle bardzo jasne te odcienie, ale one kompletnie nie kryją, więc jeżeli potrzebujecie czegoś kryjącego, macie coś do ukrycia, to nie będziecie na pewno zadowolone, więc nie kupujcie, jeżeli macie jakiś problem właśnie z zasinieniem. Ale jeżeli nie macie z tym problemu, to możecie go sobie wypróbować, bo naprawdę bardzo fajnie rozświetla, a nuż się Wam sprawdzi. Chociaż moim zdaniem cena jest troszeczkę za wysoka. On kosztuje w Rossmannie około 50 zł. Ja go kupiłam właśnie w Rossmannie, tylko że na promocji minus 40%. Także jeżeli chcecie go kupić, to warto poczekać na takie promocje. Nawet te kilka miesięcy, na pewno w Rossmannie będzie taka promocja. Na wszystkie kosmetyki kolorowe, tak jak wiecie. I ostatni kosmetyk, który chcę Wam pokazać, o którym chcę Wam powiedzieć kilka słów, jest również z tej samej serii Lumi Magic, co te korektory i co ten puder. Jest to baza pod makijaż, dokładnie baza rozświetlająca pod makijaż z L'Oreala. To jest Pure Light Primer. Nie mam pojęcia, czy on ma jakieś kolory inne. Ja mam taki bardzo ładny, bardzo fajny, taki jasny. On jest praktycznie identyczny jak ta baza z Smashboxa. Ona jest akurat w kolorze Diffuse. Jest praktycznie identyczny ten kolor. Również jest biały, który wpada delikatnie w taki niebieski ton. Bardzo ładnie rozświetla. Ja ten produkt nie używam jako bazy, chociaż ze dwa albo ze trzy razy tak go nałożyłam na całą twarz. Fajnie się sprawdził, chociaż on jakoś nie utrzymuje dłużej makijażu na twarzy niż powinien. Ja go używam tak jakby do rozświetlania mojej twarzy, moich policzków. Bardzo często go nakładam pod podkład, tutaj na sam środek twarzy, później nakładam podkład, a na sam koniec tutaj na szczyt kości policzkowych właśnie doprawiam jeszcze tym rozświetlaczem swoją twarz.
Także naprawdę bardzo ładny daje efekt, bardzo delikatny, bardzo naturalny. Taka prawdziwa tafla po prostu na policzkach. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak on wygląda. Mam nadzieję, że będziecie tutaj widziały. Jest bardzo delikatna, taki właśnie dzienny efekt daje. Więc ja ją naprawdę bardzo polecam. Używam ją praktycznie do każdego mojego makijażu. Przepraszam. Przede wszystkim też mi nie zapchała, nic złego mi nie zrobiła, a wręcz przeciwnie, jestem naprawdę bardzo z niej zadowolona. Także ją polecam. Więc to są wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Tak jak mówię, to nie są wszystkie kosmetyki właśnie z tamtego okresu, z tamtego haulu, ale niektóre pojawią się na przykład w projekcie Denko, które już właśnie skończyłam, jakieś szampony albo płyny pod prysznic, a niektóre się pojawiły na przykład w ulubieńcach moich w poprzednich miesiącach. Także mam nadzieję, że taki filmik się Wam spodoba, że dobrze go przyjmiecie. Taki właśnie filmik mam zamiar kręcić co miesiąc, właśnie z produktami, które są ani na tak, ani na nie, które jakoś strasznie mnie nie zachwyciły, a nie są też jakimiś strasznymi bublami. Będę robiła haul i przez cały miesiąc będę używała tych kosmetyków, żeby sobie wyrobić opinię i po następnym haulu będę Wam omawiać właśnie kosmetyki, które są takie średnie. Także mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Oczywiście dajcie kciuka w górę albo w dół, jeżeli chcecie albo nie chcecie takich filmików. Jeżeli się Wam podobał, to też dajcie kciuka w górę. A więc kochani, dziękuję Wam za poświęcony mi czas. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa, pa!